Witam wszystkich oglądaczy. Znajdujemy się przy palmiarni w Zielonej Górze. Będziemy zwiedzać palemki i inne kwiatuszki, kaktusiki. Zobaczymy, co się szykuje w środku. Jestem tu pierwszy raz. Też nie wiem, co mnie czeka. Zobaczymy. A oprócz tego wybierzemy się któregoś dnia szlakiem Bachusików. To są rzeźby w Zielonej Górze, rozsiane po całym mieście. Taki piękny z kuflem wina. Fontanna nie tryska, bo już zimno. Widzimy się w środku. Jesteśmy w środku. Wystawa obrazów. Ładne. Sklep z pamiątkami. Będzie co zwiedzać. Tak się prezentuje wejście do palmiarni. Bardzo ładnie. Bujno, zielono. Pomarańcza chińska. Ale owoców nie widać. Są pomarańczki.
Z tyłu masz pomarańczową już. Odwróć się.
Rybki też pływają. No super. Zielono.
Żółwiki. O proszę, co tu się dzieje? Co on jej robi? Tak w biały dzień, przecież się wstydził. Jesteśmy już w palmiarni przy cynamonowcu, który nam tu pięknie rośnie. I pod nim zjemy sobie hamburgera wołowego z frytkami. Zobaczymy, jak będzie smakowało, to polecimy wam. Burgerki zjedzone, były bardzo pyszne. Nie ma to jak wśród roślinności się posilić. W centrum Zielonej Góry takie pomarańczki to rzadkość. Wilczo mlecz. A, duży.
Jest symbolem Wysp Kanaryjskich.
Następny. Kaktusik, no kaktusik ładny.
No to kwiatuszki kaktusy.
Ale palmy to robią wrażenie.
Mhm.
Tak się prezentują kwiatki w palmiarni zielonogórskiej. Kropki, jakieś ala bambusy, nie wiem co to, nie napisane.
Ale koktasy.
No, robią wrażenie. Jaki ładny.
A ten jaki wygięty. Siadasz?
<laughs>
Mamy parasole.
No, ciekawe.
No ten z liśćmi jeszcze jest taki.
I kwiatuszki ma czapeczki. Palmy sięgają się trzeciego piętra. Ładnie, ciekawe ile dorosłych.
Tabliczkę przeczytaj.
Zakaz wychylania się. My się nie wychylamy.
Instrukcja
Nie ma tak jak się poczuć w koronie drzew. O.
To jest ten cynamon, przy którym
Tak, właśnie pod tym drzewkiem spożywaliśmy hamburgera. Bardzo dobrego oczywiście. Nie wiem, czy to drzewko sprawiło, że ten klimat nam bardzo sprzyjał, ale był dobry. A, tu następny kaktus. Ja to pod słoneczkiem nagrywam, zaraz obejdę. Jest czubek palmy. No i było na tyle. Idziemy piętro wyżej, zobaczymy, co się dzieje u góry. Tutaj jeszcze mamy kwiata drzew. Liście już usychają. Trzeba się zniżyć. Palma też robi wrażenie. A teraz możemy podziwiać korony drzew z góry. Tutaj widzimy palemki zielonogórskiej palmiarni. Drzewko jakieś. A tu mamy piękną panoramę zielonogórską. I na dole drzewka winogronowe. Bo jak wiecie, Lubuskie słynie z winiarni. Co kawałek mamy gdzieś winiarnię. A tutaj mamy Zieloną Górę z piątego piętra. Wszystko jest u góry. Tam jest wysoko, tu jest nisko. Dlatego Zielona Góra. Dużo zielonego, dużo gór.
Tu na dole też rosną drzewka winogronowe. Także zapraszamy na winobranie w sezonie po zbiorach. Takie pyszne wino. I ci, co byli, to wiedzą, że smaczne wina są. Tylko pamiętajcie, z umiarem. <laughs>